Projekt.
Siemano, z tej strony Haj Im Daj Tim.
Siemanko, ekipa Haj Im Daj Tim.
Chcieliśmy was zaprosić na projekt Zielonogórzanie.
Każdy, kto ma ochotę. <laughs> Siemano, z tej strony ekipa Haj Im Daj Tim w składzie.
Drzewo Rapu Dzieciak.
Elka Bango Prezydente.
I Sosna Sosnowy.
Chcielibyśmy zaprosić serdecznie wszystkich rdzennych zielonogórzan do wspólnej zabawy pod tytułem Projekt Zielonogórski.
Muzyką zajmujemy się my, piszemy tekst, znajdujemy się w studiu, w którym to robimy. Niedługo zobaczycie i usłyszycie efekty.
Trzymajcie się, do usłyszenia.
Yo.
No dobra, nie, to było dobre.
To było dobre?
Czy nie?
Nie?
Nie no, wtajemniczyć
Nie,
Spoko.
wszystkich mieszkańców Winnego Grodu, żeby to brzmiało, wiesz.
żartuję. No.
My prezentujemy ZG, stary.
No to dobra.